Dojechaliśmy, tam stoimy, tak nie wiem, czy widzicie za bardzo. Teraz idziemy na plac zabaw. Trzy huśtawki na jednej jakby taki prędu. Ty, jaka dziwna tam jest huśtawka. Oli, chodź. Chcesz na takiej huśtawce pójść? A tu są powyrywane takie robione dziury. No piękna huśtawka. To chyba dla Arona. Piękna. Piękna popra- Ej, ale fajne jest to, że jak masz jakieś większe dziecko, to mu ta na nogi będzie miał więcej miejsca. Oli, to dla ciebie. Dobra, Liliska. Tu są toalety dla chłopaków, a z drugiej strony są dla dziewczyn. Dwa, dwa, dwie osoby tylko max. Teraz wam pokażę, jak jedziemy, jak się jedzie do, tam do nas. Wyciągnęliśmy rower, bo bagażnik nie chciał się otworzyć dachowy, bo było na górce i nie chciał go do kołu. Tędy się jedzie na rowerze. No i no i tam, tu i tam stoimy. Właśnie zjadłem ym, kanapkę z kanapkę z ketchupem i ketchupem i nie parówką, ale kiełbasą, o i do tego sałatkę. Także kolacja zjedzona, mamy godzinę, nie wiem, ale gdzieś tak podejrzewam, że z dwudziestą, bo już się ciemno robi, albo dwudziestą pierwszą. No i właśnie jeżdżę na hulajnodze. W ogóle ten, nie mieliśmy prądu przez parę dni. Czekajcie. O, tak będziecie mnie widzieć, jak będę jechał na hulajnodze. No to muszę gaz trzymać tą ręką. W ogóle przez parę dni nie mieliśmy prądu i miałem trzy baterie, jakby trzy kreski yy, dzisiaj rano, ale że na skateparku jeździłem non stop, no to wiecie, pod górkę to i na dół, pod górkę i na dół, to się trochę tą bateria męczyła, więc teraz jest, czekajcie, dobrze trzymam. Um, ster już mam, je, miałem, miałem dwa, znaczy jeden i potem znowu trochę jeździłem, miałem jeden, yy, yy, czekajcie, co mówiłem, jak wyjeździłem, miałem jeden, potem tu przyjechaliśmy już. Dobra, ludziska, właśnie w tym momencie mi się na karcie S D skończyło miejsce, także teraz nagrywam moim telefonem, nie wiem, zobaczę, może lepsze, znaczy może być lepsza jakość, bo to w cztery K nagrywa. Ym, także tutaj mi się nie skończy, mam jeszcze dużo miejsca, także tutaj na razie będę nagrywał i na prawdopodobnie ostatni dzień, jak będziemy już tam przy przyczepy, będzie niespodzianka. Znaczy dla mnie bardziej to jest niespodzianka niż dla was, ale to zobaczycie najprawdopodobniej, nie jestem tego pewny na sto procent. No i także dzisiaj już chyba nic nie będę nagrywał.
No, także do zobaczenia już później, jak jutro, no. Także wracam do vlogowania z dwa tysiące dziewiętnastego roku, jak nagrywałem właśnie telefonem wszystko i w Power Dictor, Power Dictor wszystko montowałem. Znaczy teraz to będę wysyłał jakby na komputer tam, gdzie normalnie, na taty komputer tam, gdzie normalnie montuję filmy. Ale no właśnie z telefonu, także do zobaczenia później. Ja właśnie wstałem, no czekajcie. Ja właśnie wstałem, ludziska, zjadłem śniadanie. Oni się szykują właśnie na hulajnodze. Przyjechałem. Właśnie zrobiłem parę zdjęć tego mostu. I taka to jest tu. I najprawdopodobniej dzisiaj mamy siedem godzin jazdy i wracamy do przyczepy. Ym, ale zobaczymy, może na dwie, może dzisiaj jeszcze gdzieś będziemy nocować, jak nie, no to dzisiaj, ale oby dzisiaj, byś, oby dzisiaj dojechali do przyczepy. No także co? Do zobaczenia do kolejnego ujęcia. Hulajnodze przyjechałem z tamtej dziury, tam jest kemping, a tu jest takie coś. O, taki budynek. To jest moje drugie ujęcie telefonem. Znaczy tutaj można by się dało kąpać, ale na, na takim czymś by było trzeba chodzić i się wycierać w ręcznik. Więc co, do zobaczenia do kolejnego ujęcia. Właśnie pakujemy się i jeden rower jakby niby urósł, bo nie chce się jakby, jakby zakładamy go i o tylnią szybę wali, także takie przygody.
Ten chuj znowu się skurczył?
Właśnie stoimy w korku i zaraz jedziemy dalej. Dobra, ludziska, nie wiem, czy mnie za bardzo widzicie, ale widzę, że trochę tak. Właśnie przyjechaliśmy do przyczepy, jest ciemno, więc za dużo nie będę nagrywał. Właśnie wracam do przyczepy, musimy najważniejsze rzeczy rozpakować, jakieś jedzenie, jedzenie i tak dalej. No i idziemy spać, no i do zobaczenia jutro. Na, mam, mamy dosyć mało wody, mamy tylko dwie kreski z czterech, pięciu, także mało. No i ten, no i do zobaczenia jutro, jak już to wszystko porobimy. W ogóle były straszne wiatry, mamy wszystko w przyczepie poprzewracanie na przykład. Nie wiem, czy jeszcze będzie, czy mama już poukładała, no poukładała. Ale, o, światło się wyłączyło. Ta cała szafka była na podłodze wszędzie. Także do zobaczenia jutro. Dobra ludziska, jest kolejny dzień. Jak to widzieliście, wczoraj przyjechaliśmy, rozpakowaliśmy się, ale mam tu wielkiego pryszcza. Dobra, nie patrzcie. To, to, to tak będę nagrywał, o. No i wczoraj tak się rozpakowywaliśmy już po ciemku, więc tam nie nagrywałem. Dzisiaj rano wstałem, zjadłem śniadanie. I co? I teraz przyjechałem na kaczki z hulajnogą, także co? Do zobaczenia później. A nie, pryszcza pokazałem. Nie wiem, który, jak ja to te odcinki robię zawsze, nie wiem, na wakacjach, bo ja nie wiem, ile to odcinki trwają. Mam jeden min-, y, film, który trwa trzydzieści minut, a, a nie, czekajcie, pięć minut, a drugi trwa trzydzieści sekund i tak dalej, i tak dalej. To nie wiem, kiedy się żegnać, kiedy nie. Także Co? Do zobaczenia później. Po prostu kończą się jak kończą. Mogłem się teraz skończyć, a mogę się ujęcie przed skończyć, a mogę się wczoraj, przedwczoraj, nie wiem, może jeszcze w Szkocji jest ten odcinek, nie wiem. Także będę montował w ogóle, jak wrócę do domu, to pierwsze co, to jest moja robota, to jest wrócić do treningów, wrócić do diety i będę cały dzień siedział i montował filmy. Podejrzewam, że w dwa dni wyrobię się wszystkimi filmami, bo mam dosyć dużo. Jak ja mam całą kartę zawaloną filmami, czyli mam sześćdziesiąt cztery gigabajty e, filmów i jeszcze do tego tu będę miał, jeszcze mam sześć dni, nie wiadomo co się wydarzy. Także do, do, do zobaczenia w kolejnym ujęciu. Mam pełno do montowania, także co to będzie, to nie wiem. Aha, bo ja wam wczoraj w ogóle chyba jeszcze nie mówiłem. Wczoraj jechaliśmy siedem i pół godziny jazdy, trochę z przerwami, więc podejrzewam, że z dziewięć godzin siedziałem w samochodzie. Było to trochę ciężkie, ale no dałem radę oczywiście z moimi słuchawkami i yy, z tym. Dobra, z tym, że po prostu zapomniałem słowa. Z tym, że po prostu mi mam, y, mama dała ten swój internet, bo mam bez limitu, a ja mam trochę nieskończoność. Także mama bez limitu, a ja, trochę, a ja mam jakiś limit. Także głowka myśli. I no. Także ja tu szykuję się i zaraz wam powiem. Drugie nagranie zrobię i zobaczę za ile nie więcej. Dobra, wytnij to. Ym, także, bo zobaczcie, już mam mało wody, mam pod kablem telefon, nie wiem czy widzicie. Mam ostatnią kropkę, wyłączyłem y, pod, y, tam podgrzewanie wody, także idę nalać wodę i do zobaczenia w kolejnym ujęciu. Właśnie jedziemy na rowerach, a ja na hulajnodze trzymam to jedną ręką do sklepu. Także do zobaczenia później, chłopka. Właśnie Kamilowi jakby opona wyleciała. Tam się po prostu jakby w tym oponie wy jakby i tutaj cało zdarł, zdarł, bo mi jakby koło się odkręciło podczas jazdy, tak zasuwał. No, także taka wycieczka. Ale nadal na hulajnodze, już mi pika bateria. Właśnie nalewam wodę ludziska, nie było mnie parę dni. Możecie zobaczyć, mamy dzisiaj trzeci. O, cyk, mamy tu wodę. I idzie, nam się napełnia, jeszcze trochę będzie się napełniało. No i wczoraj byliśmy na basenie, ale i tak nie mogłem nagrywać. Nie można na basenie, po drugie jest tam chyba z dwadzieścia ochroniarzy na jednym takim, wiecie, gdzie się pływa normalnie, a drugie dwadzieścia na takich dla dzieci, gdzie jest cieplejsza woda i tak dalej, także teraz czekamy, jak się będzie kapało, także nagrywam sobie na pamiątkę, że to mój ostatni raz chyba w tych wakacjach, jak nalewam wodę.
Bo już jutro rano wyjeżdżamy, maksymalnie o dwunastej, no i będzie trzeba tą wodę jakby wylać, żeby wiecie. No, także do zobaczenia za chwilę. Przepełni, właśnie przepełni, prze, no przepełni, znaczy czekam zawsze, jak się tam wyleje. Wyłączamy. Cyk. Przeważnie tego węża właśnie chowałem pod przyczepą, bo się nie chciało stamtąd przyczep robić. I zawsze go po prostu chowałem tak byle jak, ale że to już jest ostatni raz, to kołania zwinę, bo widzi, że się trochę wyprostował, na przykład tutaj to chyba najmocniej dostałem, jak widzicie. Ale powiem wam, że telefonem nagrywanie to było złe. Miałem stary telefon, nie wiem, czy pamiętacie moje pierwsze filmiki. I takie usunąłem, bo były brzydkie. Ale normalnie, o, tutaj jeszcze dostał. Się trochę pokrzywił, więc teraz postaram się go bardzo ładnie zrobić. Timelapse. Telefon leżał, a tutaj takim patyczkiem znalazłem go gdzieś tam, znalazłem go, tak sobie go po prostu trzymałem i siedział tu. I zobaczcie, jak ładnie zrobiłem. Tu się trzyma, tu się trzyma. Pięknie, jak się postara człowiek, to może zrobić pięknie. I nawet mi to zajęło tyle samo czasu jak przeważnie. Przeważnie go tam wrzucałem pod przyczepa, teraz wam pokażę, gdzie wezmę go. Jak się człowiek postara, to może zrobić nawet dzieło. A naprawdę powiem wam, że jestem zadowolony. Ładnie to zrobiłem. Teraz trzeba tu to zapakować. Truskaweczkę. I teraz śmietnik. No i pyk, od razu lepiej. Tak to wygląda. Mamy tu bagażnik schowany, hulajnogę i tu. I zaczynam się pakować. Tak to wygląda, już tu stolik chowamy. Rowery yy, za chwilę. Yy, to na końcu, bo to musi tam iść. Stolik jeszcze tu, to popakujemy. Potem przedsionek, to wam zrobię timelapsa. W samochodzie już to jest spakowane. Jeszcze do tuli będziemy trochę pakować. Tak to tutaj wygląda. Zabezpieczone. Zobaczcie. Nie, nawet się tylko drgnie, ale no przecież tam jeszcze będą rzeczy, więc przytrzyma to. Tu będą drzwi, więc w tą stronę nie pójdzie. A tak to się trzyma, także ja wstałem o dziesiątej. Spaliśmy tam, znaczy ja spałem. No i co? No i zaczęliśmy się od razu pakować. Zjadłem tylko płatki i pakujemy się. Tak to tu wygląda. To są takie moje, jak ja to nazywam, szybkie rzeczy. Tak to tu wygląda. Czemu ten...
No, tak to wygląda. Dobra ludziska, to wszystko, co tu widzicie, razem z przedsionkiem, rowerami, tym czymś i tutaj. Mama właśnie pojechała, jak widzicie, nie ma samochodu. Moja mama właśnie pojechała zatankować, żeby potem z przyczepą nie jeździć na stację. Potem ja idę się teraz kąpać, potem pakujemy to wszystko, no i wyjeżdżamy. Także witam was ym, w dniu, kiedy wyjeżdżamy. No, także do zobaczenia później. Ja idę się kąpać. Mama właśnie przyjechała, wyrzuciłem śmieci i będziemy chować namiot. Ej, przedsionek.
Już nie jesteś taki sam, taki jak pierwszy raz. Widzę to każdego dnia i coraz mniej ciebie mam. Wszędzie.
Dobra, ludziska, idziemy właśnie do samochodu po mojej stronie. Bierzemy ładowarkę, bo musi, muszę naładować telefon, bo mam trzynaście procent, bo nagrywałem bardzo długo timelapsa. No bardzo długo, ile no? Maksymalnie z pół godziny nagrywam tego timelapsa telefonem, także iPhone się sprawuje, jeśli chodzi do nagrywania. Znaczy, to się nie sprawuje, bo GoPro bym po prostu położył, bo on jest jakby takie grubsze, a telefon jest bardzo cienki, musiałem na kamyku tak to oprzeć. Także da się, da się, da się. Wszystko się da, jak się człowiek postara, to się da. Widzieliście, kurde, zrobiliśmy, już zaraz wam mówię, jaka jest godzina. O kurde. Szybko tylko podłączę. Póki jeszcze jest prąd w przyczepie. Bo zaraz jeszcze tylko wodę trzeba wylać. I będziemy. Podłączamy. No i cyk, podłączony. No, także tak to wygląda. I się pakujemy dalej. Dobra, ludziska, jeśli już odczepiany prąd, to już wiecie, co to znaczy. Powoli wyjeżdżamy. Także... Kurde, to spada. O, cyk. Tu położymy. Teraz do tamtego. O, cyk, bierzemy kabel. Tak to wygląda. Już nie ma przedsionka.
Zaraz rowery będziemy chować, już są tu podstawione. W ogóle coś wam pokażę. Zanim jeszcze to złożę. Ym, tu w ogóle jeszcze korek powinien być do takiej wody. Ale chyba tam raz go zostawiłem. Co jest? Tam gdzieś go zostawiłem i trawą zarósł, także jak odjedziemy, no to wtedy go wezmę. Właśnie już pod hakka hakujemy. Podłączamy, zaraz wam pokażę, jak to wygląda z rowerami. Teraz podpięci i teraz jeszcze tu dokończymy chwil, sekundę, no i wyjeżdżamy. Tak to wygląda. Tu cyk. I nagram, jak przyjedziemy pierwsze ujęcie, jak to wygląda. Także zamykamy. Zamknięte. No i teraz tam jeszcze coś tam chyba dokończają. No i teraz musimy odjechać i tak jak mówiłem, wezmę tam to coś spod tego. Kurde, to nie wziąłem. No w ogóle tutaj zepsuliśmy to. To normalnie tak tylko położyć. Wzięliśmy, zakręciliśmy. Cyk był. Um, tu był. Także mogę go wziąć. A nie zauważyłem. Właśnie posprawdzałam każde takie jeszcze tam jest yy, z drugiej strony to. To posprawdzałam wszystkie okna. Właśnie mama teraz przegląda, że są zamknięte. Zamykamy drzwi na klucz. I odjeżdżamy. A wujek jeszcze trochę ma do spakowania. Podłączenie wszystko. Tu wszystko posprawdzane na dwa razy. Siadam do samochodu. Mama tylko tam dokończy rozmawiać. Ja już siadam. Ja już tu siadam. Także siadamy. I sam muszę teraz wszystko tu poukładać po swojemu. Nie wiem, bluzy gdzieś tu. O, wiem co. Bluzę dam tu. Żeby tutaj tak wygodnie. Muszę w ogóle jeszcze nie ma jak telefonu podłączyć. Ale dobrze, że chociaż mam dwadzieścia czy tam trzydzieści procent, także do zobaczenia, jak będziemy wyjeżdżać. Więc na pamiątkę nagrywam. Tam jest wujek, który teraz się pakuje i tam był. My byliśmy na tym miejscu. Tam jest ten sąsiad, który na nas skargi yy, zrobił. Tam są yy, namioty przeważnie. Tu taki starszy pan. Tam jest morze. Tu jest tak. Tam są toalety, prysznice, zlewnie, wszystko. Tam jest kranik, śmietniki. No i też tam są śmietniki, kranik, z których wujek zawsze brał. I Kamil. Także nagrywam na pamiątkę. No i spytał się mamy, czy możemy pojechać tam. I wtedy tak, żeby zobaczyć chociaż ostatni raz y, tamty ten ym, morze. Wyjeżdżamy, jest przyczepa.
Wszystko się trzyma. Tam byliśmy. Tam ci siedzą se na środku drogi. No i morze. Wychodzimy. To ja nagrywam telefonem od paru dni. Mama poszła tam oddać kluczyki, coś tam chyba jeszcze powiedzieć. Tak się trzyma samochód. Przyczepa jest. Także wszystko się trzyma. Teraz tylko tak patrzę, czy wszystko się trzyma, czy rejestracja nie spadła. Nie spadła. Puśćcie. O, o tym mówiłem, że z drugiej strony to też sprawdziliśmy. Wszystko zrobione. W ogóle jak jechaliśmy tutaj, po tamtej podróży, to tam się okno otworzyło. I tak po prostu se latało tak. No także tutaj hulajnogami jeździliśmy, bo miliardy razy. Aż już nam się znudziło jeżdżenie. Stamtąd tam się jedzie na, do nasze pola. Tutaj, tam jeździliśmy, wyjeżdżaliśmy z kempingu, wszędzie. No, także tam jest właśnie recepcja. Jak przyjechaliśmy, no to byli, staliśmy dokładnie tam. Tam staliśmy, tylko wtedy parkowaliśmy, bo nie wiedzieliśmy za bardzo. No ale teraz już trochę mamy wprawę, bo byliśmy tu już trzy tygodnie. Także mamy dzisiaj czwarty, wyjeżdżamy. Godzina już wam mówię. Tylko wejdę. Mamy godzinę piętnastą siedemnaście. O, no to co, ruszamy.
Strasznie nisko siedzi coś.
Teraz za trzy godziny będziemy na osiemnastą czternaście. Właśnie coś tam dwa razy zatarliśmy. No także co? Ahoj, przygoda, jedziemy.
Trzy minuty zostały.
Wszystko trzyma się, szybko nagrywam. Stoi tam przyczepa, nie wiem, czy widzicie. O, teraz było widać. Stoi przyczepa, właściwie ją zostawiliśmy i jedziemy teraz do mamy do domu. Dobra, ludziska, właśnie przyjechaliśmy, jak widzicie, zaparkowaliśmy, mama poszła siku, bo jej się bardzo chciało. Ja odpinam siku, y, ja odpinam siku, ja pierdziut. Także trochę y, na dwa kursy trzeba to zanieść i jedziemy do mnie do domu. Także nawet mnie chyba nie widzicie, także do zobaczenia później. Oczywiście, ale właśnie zrobiliśmy dwa kursy, wszystko wzięliśmy, ja trzy siatki na jedną rękę wziąłem, także daliśmy radę. Teraz pakujemy się, jedziemy do mnie do domu. Zamknięte. Także ludziska, właśnie tu są wszystkie moje rzeczy, jutro wszystko to będę rozpakowywał. Tak to wygląda mój pokój. Jak normalnie, cyk, tu rzeczy. I jutro będę montował pierwszy film, także jutro zobaczycie na stówę film na moim kanale. Także pokażę to jeszcze, dużo się jutro i pojutrze będzie działo, ale to zobaczycie. Także co? Pożegnanie może? Także do zobaczenia do kolejnego odcinku, pa! Właśnie wstaliśmy, siadam do komputera i montujemy.